Przedsiębiorstwo MIRTRANS zostało założone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez obecnego właściciela Mirosława Pawlukowskiego. Prowadzi działalność produkcyjną, handlową i usługową w zakresie rolnictwa na terenie całego kraju. W dwa tysiące piątym roku firma stała się między innymi autoryzowanym dealerem marki Case I H na rejon warmińsko-mazurski. Poza ciągnikami w ofercie Mirtransu znajdują się także maszyny do uprawy i siewu, opryskiwacze, kombajny oraz wszelkie inne urządzenia niezbędne w nowoczesnym gospodarstwie. Ciągniki Case dostępne w ofercie MIRTRANS dysponują mocą od sześćdziesięciu do sześciuset koni mechanicznych. Case J X osiemdziesiąt to ciągnik prosty przeznaczony do lekkich prac pomocniczych, wyposażony w silnik o pojemności trzech tysięcy dwustu centymetrów sześciennych i mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, napęd na cztery koła, blokadę mechanizmu różnicowego, otwarty układ hydrauliczny oraz udźwig tylnego tuza na poziomie trzech tysięcy sześciuset dwudziestu kilogramów. Masa własna maszyny to około cztery tysiące czterysta kilogramów. Case J X dziewięćdziesiąt różni się od poprzedniego modelu silnikiem. W tym przypadku pojemność czterocylindrowego silnika to cztery i pięć dziesiątych litra, a osiągana moc znamionowa to osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Zastosowanie synchronizowanej skrzyni z rewersem mechanicznym oferuje nam dwanaście przełożeń do przodu i dwanaście do tyłu. Ciągnik wyposażony jest w elektromechanicznie załączany napęd przedni oraz blokadę tylnego mostu, cztery szybkozłącza hydrauliczne, a także pneumatykę zewnętrzną. Pojemność zbiornika to dziewięćdziesiąt litrów. Standardowym wyposażeniem ciągników marki Case jest klimatyzowana kabina i system audio. Masa traktora to około cztery tysiące sześćset kilogramów.
Case Maxem sto czterdzieści Multicontroller to poważna maszyna przeznaczona do ciężkich prac w gospodarstwie. Niskoemisyjny sześciocylindrowy silnik o pojemności sześć i siedem dziesiątych litra i dwudziestu czterech zaworach osiąga moc znamionową sto czterdzieści jeden koni mechanicznych, zaś maksymalna to aż sto siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Traktor wyposażony jest w mocowanie do ładowacza czołowego z szybkosprzęgiem hydraulicznym oraz przedni tuz o udźwigu około trzech ton. Prezentowany egzemplarz posiada trzy pary wyjść hydraulicznych oraz pneumatykę dwuobwodową. Siłowniki tylnego podnośnika dziewięćdziesiąt milimetrów potrafią podnieść ciężary w granicach siedmiu i pół tony. Case C V X sto sześćdziesiąt to następny ciągnik Case wyposażony w silnik o dużej mocy. Sześć cylindrów o pojemności sześć i sześć dziesiątych litra osiąga moc znamionową stu sześćdziesięciu koni mechanicznych i moc maksymalną stu osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych, połączony z rewelacyjną bezstopniową skrzynią biegów. Traktor posiada system łatwego czyszczenia chłodnic, pozwalający w ciągu dwóch minut rozłożyć wszystkie chłodnice. C V X ma pięć par wyjść hydraulicznych, z czego jedną zajmuje przedni tuz, udźwig tylnego tuza w granicach dziesięciu ton. Oś przednia, a także kabina są amortyzowane. Wszystkie ciągniki Case tej klasy posiadają obsługę womu i tuza umieszczoną na błotniku. Lampy robocze sześć z przodu i cztery z tyłu. Prześwit osi przedniej jest hydraulicznie regulowany przy pomocy siłowników. Ciągnik C V X jest wyposażony w wygodny podłokietnik multicontroller, przy pomocy którego możemy sterować głównymi funkcjami ciągnika, takimi jak programowanie jazdy czy sterowanie wyjściami hydraulicznymi. Kabina wyposażona jest w szczegółowy system informacyjny. Pojemność baku to trzysta dziesięć litrów.
Case Puma dwieście dziesięć Multicontroller to maszyna o mocy znamionowej dwustu trzynastu koni mechanicznych i mocy maksymalnej dwustu czterdziestu dwóch koni mechanicznych osiąganej przez sześciocylindrowy silnik o pojemności sześć i siedem dziesiątych litra i czterech zaworach na cylinder. Cztery pary wyjść hydraulicznych i pompa o zmiennym wydatku stu pięćdziesięciu litrów na minutę i maksymalnym ciśnieniu dwustu piętnastu barów pozwala udźwignąć na tylnym tuzie prawie dziesięć i pół tony. W tym ciągniku również zastosowano podłokietnik wielofunkcyjny Multicontroller. Z tego podłokietnika sterujemy praktycznie wszystkimi funkcjami maszyny, czyli jazda, W O M, hydraulika i wiele innych. Ciągniki Case tej klasy posiadają regulację kolumny kierownicy w dwóch płaszczyznach. Warto też wspomnieć o elektrycznie regulowanych i podgrzewanych lusterkach bocznych. W tym modelu tylna oś jest rozsuwana, co umożliwia regulację szerokości ciągnika. Case Puma dwieście dwadzieścia pięć C V X, silnik sześć i siedem dziesiątych litra, o mocy znamionowej dwustu dwudziestu czterech koni mechanicznych i mocy maksymalnej aż dwustu pięćdziesięciu jeden koni mechanicznych. Wyposażony w przekładnię C V T zintegrowaną z systemem zarządzania mocą silnika A P M. Oznacza to utrzymywanie obrotów silnika na poziomie potrzebnym do wykonania danej pracy. Monitor A F S wyświetla wszystkie funkcje diagnostyczne tego ciągnika, czyli spalanie, ciśnienie płynów, prędkość jazdy, stopień obciążenia silnika i tak dalej. Ciągniki Case stworzone są do pracy z największymi maszynami do uprawy i wszelkich innych czynności, gdzie niezbędne jest użycie ogromnej mocy i niezawodności. Warto jednak pamiętać, że najważniejsze jest odpowiednie dopasowanie sprzętu z osiągami maszyny. Joker firmy Horsch to kompaktowa brona talerzowa do uprawy ścierniska i przygotowania gleby do siewu. Szerokość robocza to aż dwanaście metrów. Do efektywnego wykorzystania możliwości tej talerzówki potrzeba ciągnika o mocy przekraczającej trzysta koni mechanicznych. Efekt jednak jest piorunujący. Dziesiątki hektarów pól uprawianych z niezwykłą prędkością i dokładnością.
Firma Lemken specjalizuje się w produkcji maszyn do uprawy gleby, siewu i ochrony roślin. Pług Vari Opal doskonale nadaje się do orki w każdych warunkach. Wydajność zależy tu od szerokości oraz głębokości roboczej maszyny. Ażurowe odkładnice zmniejszają opory gleby, a właściwe ustawienie pługa zapewnia równo odłożoną skibę. Case C V X sto sześćdziesiąt idealnie współpracuje z pługiem nawet na ciężkich, długo nieuprawianych glebach. Inną maszyną firmy Horsch służącą do kompleksowej i intensywnej uprawy gleby jest kultywator Tiger. Trzyrzędowa rama wyposażona w zęby Terra Grip idealnie nadaje się do przemieszania ściernisk z dużą ilością słomy czy zagospodarowania nieużytków. Do pracy z tą maszyną potrzebna jest moc ciągnika przekraczająca dwieście koni mechanicznych, na przykład Case Puma dwieście dwadzieścia pięć C V X. Opryskiwacz Albatros to maszyna służąca do ochrony roślin. Dzięki bogatemu wyposażeniu oraz wielu dostępnym opcjom pasuje do wielu rodzajów gospodarstw. Zbiornik na ciecz roboczą o pojemności do sześciu tysięcy litrów czy trzydzieści sześć metrów szerokości roboczej to atuty niełatwe do podważenia. Podczas tych prac Albatros jest ciągany przez ciągnik Case sto sześćdziesiąt C V X. Współpracują, jak widać, idealnie. Wśród bogactwa ciągników i maszyn rolniczych dostępnych na światowym rynku pamiętać trzeba o przeznaczeniu i potrzebach gospodarstwa. Niejednokrotnie zbyt duża możliwość wyboru prowadzi do błędnych decyzji. Warto więc postawić na doświadczoną markę uznaną przez gospodarzy na całym świecie, a jednocześnie dbającą o zadowolenie i pola lokalnych klientów. MIRTRANS to taka właśnie firma, posiadająca w ofercie najnowocześniejsze maszyny z całego świata, a dbająca o potrzeby i zadowolenie nas, rolników Warmii i Mazur. MIRTRANS Płoskinia. Serdecznie zapraszamy do współpracy. Wszyscy wiemy, jak ciężkie i żmudne prace wykonują ciągniki rolnicze. Setki hektarów zaoranych, uprawianych i zasianych pól, dziesiątki ton płodów rolnych transportowanych na magazyny i do punktów skupu. Dziś zaprezentujemy Państwu, co potrafią naprawdę duże ciągniki w połączeniu z mniej rolniczymi zadaniami. Magnum trzysta czterdzieści to flagowy model marki Case prosto z Ameryki Północnej. trzysta czterdzieści koni mechanicznych na kołach bliźniaczych to zestaw nie do powstrzymania.
Na początek cztery tiry o łącznej masie ponad stu sześćdziesięciu ton z Case Steiger Quadtrac na ostatniej naczepie niskopodwoziowej. Jak widać, Magnum bez problemu poradził sobie z taką masą, rozpędzając ją do dwudziestu kilometrów na godzinę. Kolejnym z postawionych zadań dla Case'a jest zburzenie opuszczonego domu. Stalowe liny, poprowadzone przez środek budynku, połączone z mocą uciągu Magnum trzysta czterdzieści, nie mogą zawieść. Jak widać, ciągniki rolnicze radzą sobie z każdym najtrudniejszym nawet zadaniem. Nikt nie oprze się mocy MIRTRANS Płoskinia i ciągnikom Case.